Rec.
Mały Janek słodko śpi. Piwa nie da wypić mi.
Daj mi go, a idź rozpal tego grilla, dziadek na ciebie czeka.
Nie, to specjalny jest filmik. Czecha z Jankiem. Dwóch Czechów.
Dwa Czechy.
Janek.
Spokój teraz.
No.
Ale o, już, już.
O, coś.
Dopada go stres? Nie, jedziemy dalej. Dopadł go stres. Koniec, żegnamy.
Chodniczkiem jedźcie, to nie będzie trzęsło tam.
Ja mówię do Michała, ma taki specyficzny w ogóle.
On właśnie lubi takie wertepy, takie, no.
Tak? No tak to buja trochę.
To bye!
Michał, weź mu tam tą, tą czapkę tak bardziej na ten.
A tu jest Tony. Tony! Gdzie kijek?
Ten jest
No. On pamięta, że on tutaj był już. Ile on był? Dwa razy czy raz?
Dwa.
No.
Raz z wami, potem jak do, do, do pieca Tomek wchodził. I teraz jest trzeci.
No, to on myślę, że pamiętam. Jemu się podobało to miejsce.
To weź go, ja ogarnę tego grilla. Żono.
Mama z piwem.
Ja go wezmę, weź, jakaś siara, nie wiem, jest piwo.